Cześć, z tej strony Yachu, to jest kolejny odcinek z serii Zrób to sam. W dzisiejszym odcinku zrobię kostkę trzy na pięć na siedem Axis Cube przy pomocy tych takich rozszerzeń trzy D. Już tu można zobaczyć, że są dosyć duże. Kostką bazową będzie ta kostka siedem na siedem od Kii. To jest ich budżetowa siódemka, którą można bardzo tanio kupić w sklepie Speedcube. I generalnie kostkę skleję, tak jak tu widać, to nachodzi na te trzy tutaj elementy, te dwa tutaj elementy, no i zgodnie z tym, zgodnie z tym to ponaklejam, tak jak typowo kostkę trzy na pięć na siedem. Następnie po naklejeniu tych elementów i zmienieniu kształtu kostki wypełnię wszystkie te dziury, jakie tutaj tu można zobaczyć, jakie tu można zobaczyć, masą epoksydową, a następnie wyszlifuję to na równo, tak żeby nie było można rozpoznać, który, no rozpoznać, żeby nie było różnicy pomiędzy elementem oryginalnym a doklejonym, żeby po prostu to gładko w siebie przechodziło, bo to powoduje wtedy bardzo dobre poruszanie się. A więc zaczynajmy. Bardzo ważne przy tego typu modyfikacji jest poprawne oznaczenie elementów, które ma się ze sobą skleić. W tym wypadku mam skleić te trzy warstwy razem. Te elementy zostają wolne i te trzy warstwy są razem sklejone. A tu te dwie warstwy są razem sklejone i te trzy. Czyli te trzy elementy zostają niesklejone. I jeśli chodzi o górną i dolną warstwę, to po prostu sklejam te dwie tutaj ze sobą. Powoduje to, że tutaj powstaje nagle, bo to będzie jeden element. To jest jeden element, drugi, drugi, trzeci, czwarty i piąty, czyli tu mamy pięć. Te elementy w ilości w tej osi się nie zmienia, czyli dalej jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
A tu powstaje jeden element, drugi i trzeci, czyli trzy. I powstaje kostka trzy na pięć na siedem. Teraz najlepiej by było kostkę rozebrać i zacząć przyklejać rozszerzenia, ale z racji, że niektóre te elementy mają być połączone, to trzeba połączyć je klejem przed rozebraniem tej kostki, żeby je mieć odpowiednio ustawione, bo teraz tak jak są w kostce, to są tak jak się mają poruszać, bez zbędnych napięć i wygięć, co powoduje, że się kostka, kostka po modyfikacji będzie poruszała bardzo podobnie do kostki przed modyfikacją. Więc żeby te elementy zatrzymać w tym miejscu, w którym są, po prostu odrobinę kleju pomiędzy nie daję, tylko ten oczywiście jest zaschnięty. Po odetkaniu kleju można zacząć sklejać te elementy razem. Kropelka tak na górę wystarczy, żeby to wciekło pomiędzy te elementy i je skleiło razem. Na tyle mocno, że będzie można tą kostkę rozebrać i przykleić rozszerzenia. I większość tych elementów nie powinna się ze sobą rozkleić. Generalnie robię to na każdym, w każdym miejscu, gdzie linie się przecinają. Teraz dodatkowo jeszcze przed rozebraniem kostki najlepiej jest odkleić naklejki, co poprawia przyczepność rozszerzeń trzy D i poprawia wygląd skończonej kostki. Jedna ścianka zrobiona, pięć zostało. Po wyszlifowaniu zewnętrznych ścianek kostki można już przejść do naklejania rozszerzeń, ale jeszcze najpierw trzeba tą kostkę do tego oklejania rozebrać. Z racji, że na każdy element będę coś naklejał, to staram się właśnie zbytnio tego nie rozwalać, żeby mi się nie pomieszały te elementy. I tu na przykład widać, co się dzieje czasami z naklejkami. I to wymaga jeszcze wyczyszczenia i, do, i wyszlifowania przed naklejeniem y, tych rozszerzeń. A więc po rozebraniu kostki można w końcu przystąpić do przyklejania rozszerzeń trzy D. Rozszerzenie trzy D najlepiej jest lekko przyszlifować przed yy, przyklejeniem go. Powoduje to, że łatwiej się przykleja i nie odpada tak bardzo i nie trzeba tak długo trzymać, żeby klej złapał. I wzmacnia to jednocześnie też siłę, z jaką te rozszerzenia się trzymają kostki. Trochę kleju i I jeden narożnik sklejony. Widać, że dobrze pasuje, więc przynajmniej przy szlifowaniu potem nie będzie zbyt dużo męczenia się z tym, żeby były na równo. No i cóż, jeden narożnik zrobiony, została reszta kostki. Po sklejeniu wszystkich elementów z rozszerzeniami trzy D powstały właśnie tego typu elementy, jak tutaj możecie zobaczyć. Więc teraz czas jest na wypełnienie ich masą epoksydową. Już powinna być masa wymieszana na tyle dobrze, że można z niej coś robić. Tak więc generalnie całe wypełnianie kostek polega na tym, że biorę fragment, fragment masy epoksydowej, robię z niej długi sznurek i wpycham go w połączenie pomiędzy elementem a rozszerzeniem trzy D. A żeby to jeszcze lepiej wyglądało, to biorę małe fragmenty i wpycham pomiędzy sklejone elementy. Powoduje to, że te elementy się będą trochę mocniej siebie trzymały i będą, będzie gładkie przejście pomiędzy nimi, co polepsza poruszanie się kostki. A także lepiej to wygląda. Generalnie to, co tu widzicie, muszę zrobić z każdym elementem, na który naklejałem rozszerzenia trzy D, więc trochę tej roboty będzie. No i tak oto się prezentuje wypełniony element z masą epoksydową. Także ja się biorę do roboty, a następnym etapem jest szlifowanie. Po wyszlifowaniu i zaokrągleniu krawędzi przyszedł czas już na końcowe, końcowe wykończenie elementów na papierze o gradacji trzysta. Tak wygląda element po zaokrągleniu go i wyszlifowaniu papierem sto osiemdziesiąt, a teraz czas na gradację trzysta. Po chwili szlifowania tak oto wygląda ten element. Więc czas na włókninę ścieralną. I tak oto wygląda gotowy element. I tak oto prezentuje się kostka po pomalowaniu i oklejeniu naklejkami. Naklejki są zrobione standardowo z folii Oracal, były wycinane na ploterze i były projektowane przeze mnie. Według mnie wyszła, kostka wyszła bardzo fajnie i bardzo fajnie wyglądają te naklejki na niej.
Kostka wygląda trochę inaczej niż, niż inne Axisy. Może to dlatego, że ja źle je robię, mam po prostu trochę chyba inne podejście niż inni ludzie do modyfikacji kostki trzy na pięć na siedem. No i wychodzą w sumie takie ciekawe, przekrzywione kostki, które w sumie bym oczekiwał, że będą wychodzić przy prostokącie, który jest odwrócony o określoną liczbę stopni, a nie kwadracie. Cóż, zrobienie tej kostki trochę mi zajęło. Było tu dużo elementów, które trzeba było parę razy poprawiać. Na przykład te wszystkie elementy trzeba było lekko poprawiać, bo doszlifowałem się głębiej niż myślałem, że się doszlifuje i nie było tam wypełnione masą epoksydową. Więc generalnie kostka jest dosyć trudna, ale myślę, że udało mi się ją w miarę dobrze zrobić. Mam nadzieję, że osoba, do której ona trafi, będzie bardzo zadowolona z niej. Tą osobą oczywiście jest nie kto inny jak TheBobixon. I kostka prawdopodobnie się pojawi za niedługo u niego na kanale. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Zapraszam do oceniania i komentowania filmu oraz do subskrypcji kanału. Także do następnego. Cześć!